Siema, siema, witam w nowym odcineczku z C S G O Skinsa na moim kanale. Trochę mnie nie było, ale na wstępie wejdźcie sobie w plusik, piszcie kodzik Grabidal osiemnaście, daję wam dziesięć procent do wpłaty oraz dwa dziesięć na sam start, także zachęcam serdecznie. Co sześć godzin macie tutaj konkursik, więc też zachęcam, bo czemu by nie wbić jak za darmo. Tutaj macie co dwadzieścia cztery godziny, co dwadzieścia cztery godziny również macie daily case'a, więc zachęcam. E, no i co? Zobaczmy, co dostaniemy, a wy pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, suba z dzwonkiem. No i dostajemy nowe. Nowa kosztuje osiem groszy, więc lipa. Ale skinki są całkiem ładne tutaj, więc można sobie próbować, bo może akurat wam się poszczęści. Na samym dole jeszcze macie skrzyneczki za wbicie na social media, także też spoko. E, no i co, dzisiaj się zajmiemy skrzyneczką Agent Case, ale trochę mnie nie było i widziałem, że doszły też tutaj skrzyneczki takie jak Games Case. Mm, no i myślę, że się zajmiemy nimi w kolejnych odcineczkach. Myślę, że jutro zrobimy taki odcineczek, że się zajmiemy wszystkimi, a potem będą dedykowane skrzyneczki, ym, odcineczek na każdą skrzyneczkę. Myślę, że tak zrobimy. Mamy na to dwadzieścia osiem dni, więc na spokojnie. E, ale dzisiaj się zajmiemy skrzyneczką oczywiście Agent Case. Agent Case to jest skrzynka z agentami. Mm, więc dajmy sobie speeda i zobaczmy, czy coś tutaj fajnego trafimy. Wydajemy na to sto trzydzieści złotych, ok. I nam teraz oddało. Tutaj nie oddało. No ale zawsze jest jakiś zwrot przez to, że te agenty kosztują i my trafiamy za czterysta sześć złotych drugi najdroższy agent. Tak? Drugi najdroższy agent. No i nam się poszczęściło. zero przecinek czterdzieści jeden procent. Bardzo fajnie. E, tutaj lipa. Okej. Lipa. Ale i tak już zarobiliśmy, już raczej ciężko będzie to stracić. O, w ogóle fajny skin. E, ciężko będzie to stracić przez to, że te agenty, no mówię, praktycznie po-, ponad połowę zwracają ten, a tutaj o, znowu profit, dwa po sto trzydzieści, bardzo fajnie. Podoba mi się ten, albo tutaj my za trzy skrzyneczki płacimy sto trzydzieści, więc naprawdę potężnie, bo to wychodzi cztery dychy za skrzynkę około, więc naprawdę fajnie. E, dobra. Na zero tutaj było. Tutaj profit, bardzo fajny. E, tu lipa. Profit za trzysta agent. Ej, dobra, podoba mi się ta skrzyneczka, bo my naprawdę tutaj fajnie sobie trafiamy. Zobaczmy dalej. Otwórzmy jeszcze z kilka razy i myślę, że sobie zrobimy jedną bitewkę. Za trzysta pięćdziesiąt teraz, fajnie. Mm, dobra, otwórzmy sobie jeszcze dwa razy. Cyk i cyk. Oddało to jeszcze raz. Dobra. Eee, no i myślę, że zrobimy bitewkę taką, że zrobimy sobie E, wiecie co, zrobimy sobie osiemnaście tych skrzyneczek agentów. One są po czterdzieści złotych około. To będą tutaj, dobra. Zrobimy sobie osiemnaście takich skrzyneczek i na sam koniec dodamy sobie skrzyneczkę z glovesami ulepszoną i skrzyneczkę z kosami ulepszoną. I coś takiego myślę, że zrobimy dziś w dzisiejszym odcineczku. Na cztery osoby wyjątkowo nie korzystamy z zasady na dwie to za mało, na trz-, na cztery za dużo, tylko lecimy na czterech. No bo jak testujemy nową skrzyneczkę, no to czemu by nie. E, I myślę, że to będzie jedyna bitewka w tym odcineczku, no chyba że wygramy, to może jeszcze jakieś knifesy na koniec zakręcę, ale zobaczymy. Lecimy bez żadnych underdogów, bo ja oczywiście nie lubię, bo wychodzę z założenia, że jak coś fajnego mi wypadnie, to potem boli, e, że, że wiecie, że trafiłem i ten. Aha, okej, no to tutaj już agenty są raczej przesądzone, bo w pierwszej skrzyneczce Rosso trafił tego agenta za czterysta sześć złotych na zero, chyba zero przecinek czterdzieści jeden procent, którego my trafiliśmy wcześniej, więc jest mega lipa. No i Rosso ma już taką przewagę, że mega ciężko będzie jakkolwiek to nadgonić. Jedynie co to właśnie ta skrzynka z rękawiczkami lub z kosą nas uratuje. Miejmy nadzieję. Po to ja dałem właśnie w przypadku takiej sytuacji tutaj e, Awa za siedemdziesiąt siedem złotych dla Michaela. W ogóle swoją drogą chyba grałem całkiem sporo czasu tą Awą po C T i miałem chyba no, tego ze złotym Rolexem po T T. Ja ogólnie za agentami jakoś tam nigdy nie byłem fanem, ale ten ze złotym Rolexem po T T jest mega spoko. Eee, ale, ale obecnie go nie mam. O, to jest chyba ten właśnie. Tak mi się, tak mi się kojarzy, to jest chyba ten. Za dwieście pięćdziesiąt, a on Rosso wyleciał. No to Rosso już ma taką przewagę, że to jest nie do pokonania na agentach, realnie. E, bo jest chyba tylko jeden droższy agent. No tak, bo ten top dwa był. Mm, także jak nam nie wyleci ten najdroższy agent, chociaż on kosztuje podobnie co, co, co tamta, co nam wyleciała i Rosso, więc to ak-, akurat dużej różnicy by nie zrobiło. Nie podgonilibyśmy aż tak. Ale w ogóle jesteśmy ostatni, na underdogu byśmy póki co prowadzili. E, o ten może coś kosztować, a jednak nie. E, no dobra, ale najważniejsze skrzyneczki będą na końcu, więc to się liczy, to nas może uratować. Tutaj Michał za pięć dych, myślałem, że trochę więcej, szczerze, jak widziałem, że taki masywny jest. E, oj, Adrian będzie miał sporo, osiemdziesiąt sześć tylko, ej, w sumie nie tak dużo. A w ogóle nie kojarzę tego skina, można nim na M M A grać? O, my trafiamy za sto czterdzieści, szkoda, że ten tańszy, e, Sir Bloody. E, ale no dobra, zawsze spoko. O, teraz Adrian trafił za czterysta. Ej, ta baba już, ona ma tak mały procent, a poleciała już trzy razy łącznie na tych skrzynkach, co otwieramy. No i teraz, odbitka, proszę. Po agentach miałem najmniej, a tutaj, aha, wajsy na prawo, a moje tysiąc dziewięćset, okej. Proszę, proszę, jakaś droga kosa. To nie jest droga kosa. To nie jest droga kosa. Niestety przegrywamy. Niestety przegrywamy. E, czy mamy budżet? Mamy budżet, żeby sobie jeszcze skrzynkę z kosą zakręcić na sam koniec, także zakręcę, a wam jeśli odcineczek się spodobał, no to łapeczkę w górę, sub z dzwonkiem.
E, no i widzimy się oczywiście jutro zapewne, jeśli mi nic nie wypadnie, no to jutro odcineczek będzie, bo planuję przez całe Euro Daily lecieć, a wy w ogóle w komentarzu dajcie znać, czy oglądacie Euro, e, bo jak ja to wrzucam, to jest bodajże pierwszy dzień Euro, e, więc no, trzymajcie kciuki, żeby nam teraz ostatnia bitwa oddała i zobaczmy, jakaś koska fajna. No niestety to nie jest koska fajna, ale jest potencjał, żebyśmy wygrali, jednak nie. E, bardzo tania koska nam wyleciała, także ja wam dziękuję za odcineczek i trzymajcie się, łapeczkę w górę z dzwonkiem, kodzik Grabidal osiemnaście, link w opisie, trzymajcie się, siema.